To ten poranek. Raz, dwa.
Co jest? O.
Bo to poranek. Raz.
O jest.
O Jezus, sorry Kuba, ty.
O.
Nie wiem, bo myślałem, że coś się stało, nie otwierałeś tak długo.
Dobra, wiesz co, Jezus, a mi się chce spać. Chodź, jeszcze się czegoś napiję może. Co, bo ja wczoraj miałem taką imprezę grubą.
Ty, no ale opowiadaj, jak tak wczoraj było, bo z tych opowieści tam znajomych to słyszałem, że było na maksa grubo.
No grubo, bo mówię ci, ale no tak się skończyło, że przez balkon uciekali niektórzy, nie?
Coś słyszałem z policją, ty.
Czekaj, ci naleję. Może.
Ty, ale co, czemu tam wjechali, co za głośno byliście?
No za głośno, tam sąsiadka spod piątki ciągle dzwoni, nie? Na policję. Przyjechali, tylko ja musiałem zostać, bo wiesz, mój dom. No i wiesz, co się stało.
No to grubo.
Spisali mnie w ogóle, nie? Ale dobrze, do starych nie dzwonili.
Ale co, ty jak... No właśnie chciałem się zapytać, czy dzwonili, czy nie?
Nie. Poprosiłem ich. O, ale tutaj syf mam, muszę to ogarnąć w ogóle.
Ty, ale co wczoraj przesadzony film leciał na Polsacie?
No w Polsacie ty, my też oglądaliśmy.
Dobry był, co?
No, tam dobra panienka taka grała. Zajebista.
Normalnie, ale ta akcja w tym magazynie, człowieku, jak on w tym wjechał, jak on porwali.
Kurczę. Ty, dobry, dobry film.
Co on z nimi zrobił?
W ogóle, zajebisty. Czekaj, muszę to jeszcze tu ogarnąć.
Co to?
Coś do drzwi. Nie wiem, co zobaczę.
Weź otwórz.
Ej! Chodź tutaj, Rafał. Ty, ja coś widzę. Weź zobacz.
Co ty widzisz? Ty, ja tu niczego nie widzę, nie wiem, o co ci chodzi.
No jak to? Czekaj. Ty, serio nic nie ma. A ja widziałem.
Jak może...
Coś jakby śmierć.
Ty masz jeszcze jakieś halucynacje po tej imprezie chyba.
No może, może.
Nie wiem, ty, weź wejdź na neta, zobaczymy, może ten film będzie, to się go ściągnie.
Chodź na kompa. Dobra.
Twoja wyobraźnia tego nie ogarnia.
Ty, co się stało?
Nie wiem, pewnie jak zawsze ta stara próchwa skoczyła.
Kierować, żeby na skrzydłach z wosku tak swobodnie szybować. W mitach jak w życiu tak samo jest. Nawet w najgorszych sytuacjach czekasz na happy end, ale jak na złość on nie przychodzi, bo ktoś na górze ma kaprys i nie wydaje zgody. Mówią, że jak upadać, to z dużej wysokości, jak się upijać, to do nieprzytomności. Kurwa, mogę zagrać o to w kości, bo wiem, na co mnie stać i jakie mam możliwości. Stale ryzykuję, idę przed siebie, dla jednych chujem, dla drugich przyjacielem. Wolność moim Celem nie oczekuję prawdy, bo jest po co żyć w świecie pełnym inspiracji. Moment, sekundy lecą, taka krótka chwila, a trwa już wieczność. Przyjmujesz ciosy.
Macie kasę do monopolu?
No, czekaj chwilę. Trzymaj, później oddasz.
Dzięki.
Ty, wy, ty, fy. Tam jest coś dziwnego.
No coś ty.
No.
To chodź, to sprawdzimy, nie?
Ty, a ten kto niby kto jest?
O ja?
Ty? Możemy z tobą zagrać?
Jasne.
Ja biorę 50.
To ja sobie wezmę stówki.
Dobra.
Trzymaj, będziesz koniem.
Dzięki.
Ja sobie pokapeluszuję. Dawaj, masz przywilej, jesteś
Ej, przyszedłem was zabić.
Ej, spokojnie. Zaczekaj. Chwilka. Halo? Mama? No, wszystko w porządku. Tak. Tak. Będziesz później, dobra. Dobra, cześć, pa. Już, już.
Jezu! Chodź. Dzień dobry, domofony sprzedaję.
Dzień dobry.
No to nie, dziękujemy.
Ale ja tylko podłączę i pójdę sobie.
To może pan podłączy? Dawaj, to pakuj go!
Czekaj, czekaj.
Ej, kurwa, zabiję was! Tego!
Jakie założenie masz? Proste, walczyć i wygrywać. Dumę w sercu masz, bo chcesz walczyć i wygrywać. Ulicę dobrze znasz i na macie dobrze śmigasz. W życiu twardo stawiasz czoła, gdy wyzwanie stawia ci poprzeczkę. Kolejny raz stajesz twarzą w twarz. W bójkach masz dość długi staż.
Co my mamy zrobić?
Czy będzie to wygrana? Jedno jest pewne, przegrana będzie katem. Ruszaj się i myśl, wygrywa i przegrywa, jak potrafisz się bić. Szybki boks, nie dystansie, zejdź niżej na parter, silnie, energicznie, zasadami i technicznie, w własnym stylu, to mistrzostwo. Chcesz zaprzeczyć, to pokaż mi miłość, bracie, siostro. Gdy ja codziennie muszę, jak kolejną rundę przetrwać, nieustannie się uczę.
Cięcie. Nie mógł drzwi otworzyć. A co z telefonem? Trochę za późno.
No pa, kocham cię. Cześć.
Jest tu jakiś cwaniak?
Ali Zibi.
Oczywiście ja, nie? Wiber, nie?
Solar Zibi.
Dobra,
Schowany za swą gardą. Ble, ble, ble. Raz na wolce, a raz w klatce. Walcz, walcz, walcz. Ty walczysz, ja walczę, ja walczę. Raz na wolce, a raz w klatce. Walcz, walcz, walcz. Ty walczysz, ja walczę. Raz na wolce, a raz w klatce.
Ta muzyka daje nowe perspektywy. W niej znajduję prawdę, teraz jak i dawniej. Z filmowego ekranu idzie pełna rozkminka. Agresywny sport, podejmujesz własną walkę. Pamiętaj, że dajesz po własnym torze, na pełnym wyjeb i hardkorze. O Boże, zginać nie może. Ten ból daje mi pokorę. Adrenalina działa swoje, ja dalej stoję. Wokół mnie WRE, wredne gnoje. Wszyscy zawodowo, nikt się z tym nie kryje. Od bitwy zgredziałe ryje, uliczne chwile. Powiem tylko tyle, bo nieważne kto.